Hej, z tej strony znowu lelloyd, witam was bardzo serdecznie w nowym projekcie na kanale, a wraz ze mną jest dzisiaj gość specjalny w postaci...
Lego Gościa. Witam wszystkich. Siemanko, pewnie dawno mnie nie widzieliście.
Tak, Lego gość zgodził się udostępnić, przynajmniej nie tyle jak udostępnić, jak wygłosić wywiad na moim kanale. Jestem mu za to bardzo wdzięczny, że zgodził się na taką formę projektu. Więc
Ja również bardzo dziękuję, że mogę tutaj uczestniczyć w tym wywiadzie.
może zacznijmy od pierwszego pytania i jest to pytanie następujące. Co skłoniło Cię do stworzenia kanału?
Co skłoniło mnie do stworzenia kanału? To było tak, że gdy miałem jakieś gdzieś z 9 lat, <clears throat> mniej więcej, no to wtedy nagrywałem sobie takie filmiki z Lego, takie animacje, w sumie to no nie poklatkowe, tylko takie po prostu, nie wiem, takie maksymalnie tam było 1 FPS, więc no takie jak z początków mojego kanału, to są właśnie te animacje, takie różne nagrywałem sobie. No i pewnego dnia tata mi powiedział, że może bym to wysłał na YouTube'a w sumie, no nie? No i zaproponował mi stworzenie kanału, no i stworzyłem kanał, wysłałem tam kilka swoich animacji, to były 4 pierwsze filmy na moim kanale, to są właśnie animacje, te najstarsze. No i wysłałem je i tak się to wszystko zaczęło w sumie. Mam też takie nieopublikowane starsze animacje, ale no.
Dobrze, a jaki profil miał mieć Twój kanał? Czy to miały być tylko animacje, czy potem już zacząłeś myśleć nad czymś innym?
No, na początku były to właśnie animacje i no robiłem w sumie same animacje. Dopiero w pewnym momencie pomyślałem nad robieniem recenzji i wtedy właśnie zacząłem robić i recenzje, i animacje.
Dobrze. Tytuł twojego kanału to Lego Gość, jak sama nazwa wskazuje, chodzi o klocki Lego, więc powiedz, jaka jest twoja ulubiona seria?
No, moja ulubiona seria to jest Lego Star Wars.
Jak większości pewnie widzów. A twój ulubiony zestaw, tu też wymarzony, jaki to jest?
Myślę, że moje ulubione zestawy to jest na pewno zestaw z Lego Star Wars Ewok Village, Wioska Ewoków, bo ma naprawdę wiele figurek, aż 17 i jest w ogóle bardzo duży, a mimo tego ma też właśnie dużo funkcji bawialnych i właśnie on się super prezentuje jako model na półce, a jednocześnie też można się nim fajnie bawić i to myślę, że fajnie łączy te dwie funkcje i no to jest naprawdę bardzo dobry zestaw. Czasem firma Lego daje mało figurek, a tu dała naprawdę dużo.
Nie oszczędziła niczego, naprawdę to super wygląda. No i też ten zestaw odgrywa moje ulubione sceny z filmów Star Wars, bo szósta część to moje ulubione. No a taki drugi ulubiony zestaw to na przykład jest też z szóstej części Star Wars, to jest pojedynek w Gwieździe Śmierci, Luke kontra Vader. No bo to jest moja w sumie ulubiona scena ze Star Wars, dlatego ten zestaw jest mój ulubiony.
Dobrze, a jakiś wymarzony zestaw, jakiś, który chciałbyś posiadać?
Zestaw wymarzony. No, zawsze jak marzyłem o jakimś zestawie, to zbierałem na niego i go potem kupowałem, dlatego zestawy, które mam, to są te, o których marzyłem. Ewentualnie, no, a taki, którego nie mam, a byłby wymarzony, no to musiałbym się w sumie zastanowić. No to nie jest łatwy wybór. Wymarzony zestaw.
Dobrze, więc dam ci czas na zastanowienie. Następne pytanie. Czy masz jakieś hobby poza klockami Lego?
No to generalnie lubię oglądać różne filmy. No i też sam się zainteresowałem tak robieniem filmów i w ogóle mam takie plany, żeby w ogóle z kolegą z klasy nagrać taki film aktorski. No i to jest moje takie zainteresowanie. No generalnie na pewno się też interesuję Star Wars, różnymi innymi filmami. Zresztą te serie znacie, bo to są serie, z których zestawy recenzuję. No i też na przykład interesuję się dinozaurami, znam różne gatunki. No i a tak z przedmiotów szkolnych na przykład to lubię matematykę, no i geografię.
Ciekawe zestawienie przedmiotów. U mnie to bardziej biologia, fizyka, ale dobrze, to nie jest o mnie. Czy spodziewałeś się takiego dużego sukcesu, jaki osiągnął twój kanał?
<laughs> Duży sukces. Dziękuję, że tak to określiłeś. No, ja też jestem bardzo dumny ze swojego sukcesu. No, czy się spodziewałem? No, na początku to po prostu nagrywałem, no i tam się to powoli rozwijało, powoli. Nie miałem jakoś pretensji, że jest mało, po prostu chciałem nagrywać, robiłem to, co lubiłem, no i tak. Potem jak zacząłem nagrywać recenzje, to zaczęło się coraz bardziej przyspieszać subskrypcje. Wbiłem pierwsze 50 subskrypcji, pierwsze 100 subskrypcji, a później jak było, to był chyba jakoś 2017, 18 rok, na przełomie tych lat, to mój kanał się mega rozwinął, bardzo szybko szły subskrypcje, tego się w ogóle nie spodziewałem, wtedy był taki przyrost, że aż takiego rozwoju kanału to się naprawdę nie spodziewałem i jestem wam wdzięczny, widzowie, że no tak mi pomogliście w osiągnięciu tego, no bo to było niespodziewane dla mnie.
Dobrze. Teraz takie pytanie trochę z życia wzięte, bo często też tak jest. Ja się nawet z tym spotkałem. O ile tak było oczywiście u ciebie, czy jeżeli doznałeś jakiegoś rodzaju hejtu, czy taka fala spłynęła na ciebie, to jak zareagowałeś najpierw, co wtedy zrobiłeś i jak sobie z tym radzisz?
Okej, no to generalnie ja jakiejś fali hejtu nie przeżyłem. Oczywiście pojedynczy hejterzy się zdarzają na kanale, no i generalnie no <laughs> hejter to jest hejter, on jest po prostu, pisze o tobie jakieś niefajne rzeczy, w ogóle bez uzasadnienia, więc to nie ma jakiejś takiej, no ja się za bardzo tym na pewno nie przejmuję, bo to są generalnie, jak ktoś mi powie, jesteś głupi, haha, jarasz się figurką Luka, czy coś w tym stylu, no to generalnie to są takie, nie wiem, to świadczy o tym hejterze, że on po prostu, <laughs> to świadczy o nim generalnie, jak tak pisze, a no, więc jakiegoś dużego hejtu nigdy nie przeżyłem, ewentualnie pojedynczy hejterzy, nawet mi się zdarzyło tak, że jeden hejter mnie przeprosił za swój hejt i się fajnie pogodziliśmy, więc to też ciekawa sytuacja.
Dobrze. Tutaj bym prosił następnym o taką zwięzłą odpowiedź, ewentualnie uzasadnioną argumentem, czy Lego Gość to będzie tylko kanał o Lego, czy planujesz otworzyć jakiś drugi kanał poświęcony recenzjom filmów czy gier?
Mhm. No to tak,
Czy będziesz rozwijać się ogólnie?
na kanale Lego Gość raczej planuję robić tylko filmy związane z Lego. Myślałem też nad zrobieniem nowego kanału o filmach czy grach, ale to nie jest na razie pewne, to są tylko takie moje pomysły, nie wiem, czy to kiedyś zrealizuję.
Dobrze, i takie pytanie dosyć kończące tę dyskusję, ale niekoniecznie całą dyskusję. Takie bardzo przyszłościowe. Czy jakie masz plany ogólnie na tą przyszłość kanału?
No to ja mam na pewno plany, żeby zrobić takie porządne animacje poklatkowe, takie z wykorzystaniem green screena i takie, żeby no na wysokim poziomie mam plany. No i na pewno będę prowadził recenzję, no i tak generalnie po staremu.
Dobrze. I takie, można powiedzieć, końcowe pytanie, czy podobało ci się wystąpienie w tym wywiadzie?
No na pewno mi się podobało.
Bo pytania no naprawdę były ciekawe. No, naprawdę bardzo dobry wywiad.
Dobrze, dziękuję. I na tym kończymy, drodzy widzowie. Dajcie znać, czy podobał wam się format przedstawiony. Jeszcze raz dziękuję mojemu dzisiejszemu gościowi, jakim był Lego Gość.
Również dziękuję za rozmowę.
I pytanie, czy jeżeli pojawiłoby się... Przepraszam za przerwę techniczną, to potem będzie uzasadnione, jak zobaczycie. Ale czy jeżeli pojawiłoby się drugie taka okazja, na przykład z kolejnym LegoTuberem, to czy byś wystąpił?
W takim wywiadzie?
Tak.
Myślę, że tak. Ale to też zależy.
Dobrze, tym...
Musiałbym się zastanowić, zależnie od sytuacji całej.
A. Tak czy siak bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas. Oczywiście subskrybujcie kanał naszego gościa, link zamieszczam w opisie. Bardzo dziękuję za poświęcony czas. Ja byłem lelloyd, był ze mną Lego gość i żegnamy się z wami.
Elo wszystkim.